Cześć, au, ja jestem Yuno, a przed nami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Shadow Warrior Classic. Już oczywiście ostrzał od pierwszych chwil do nas.
I like sword. That's a personal weapon.
Elegancko po prostu. Dobra, tym rozumiem, że mogę trochę pływać. No i dobrze, bo bez tego to bym prawdopodobnie jakoś nie bardzo sobie poradziła z tym. Au, dobra, tu mogę skoczyć, to nawet przetentygować. O, sobie przejście otworzyłam, fajnie. Teraz tak, tu doskoczę, tu w sumie też i... Czy ja tam doskoczę? Może powinnam. Dobra, na pewno spróbuję przynajmniej. Eee, zobaczmy sobie na tym, że slocie. Auć jest! A, jakieś biedne eee, drzewko widzę sobie tutaj nawet urosło i daje radę, dobra. A mogę... O, zanurkować w sumie też mogę. Dobra, dobra. To dobrze. <laughs> Ja i moje komentarze w tym momencie no, są wręcz na poziomie e, wybitnym. Zaraz się utopię. Dobra, motorówka i płyniemy sobie, jak rozumiem. Dobra, tylko żeby drzwi nas nie przycięły. <laughs> Drzwi, wrota całe. No, ale mogą być i drzwi. Ajaj, jaj, już do nas strzelają, no i jasne. Ale cóż, ja nie, nie pozostanę bierna, też umiem swoje zrobić, e, tylko że no właśnie, z motorówą to o tyle kiepsko, że no jednak nie jest to może zbyt precyzyjne.
Dying time's here.
Dobra, zobaczmy, czy coś tutaj... Hmm, no raczej... Ojej, dużo rzeczy mamy tu chyba do zrobienia. Na razie zobaczmy, czy coś jest. Aha, tak. I nie mogę tego otworzyć. No oczywiście, że nie mogę. Aj, dość logiczne i oczywiste. Czyli muszę znaleźć sposób pewnie na to, żeby się tam dostać. O, już trochę najpierw kogo trzeba rozwalimy. I tak, drabinka. To jest w miarę oczywiste. O nie! Dobra, ja się za bardzo boję tych shurikenów i oczywiście tfu, shurikenów, beczek wybuchających. Dobra, musimy zdobyć kartę, a tu? Wow! Nie myślałam, że z taką łatwością doskoczę, ale jak widać... Oho, oho, jasne.
Oh, split personality.
Tutaj patrzę, straż statku rusza na mnie. Drabinkę widziałam, ale najpierw wolę zająć się właśnie tępieniem wszelkich mi tutaj szkodników.
Oh, split personality.
Dobra, drabinka. Tutaj.
Mhm, jasne, jak zwykle, karty. Ciągle wszystko uniemożliwiają mi wredne karty. Dobra, czyli i tak e, tej nie mam. Czy coś znajdę pod wodą interesującego? O, mogę tu wpłynąć. I ktoś chce mnie zabić, czy nie? E, miłe urozmaicenie, że akurat nie. Mm, tylko, że no... Co mi po tym? Tu by się przydało jakoś wejść. No właśnie, tylko że nie bardzo jest jak, no i jasne. Hmm. Dobra. Może to można jakoś wysadzić? Hmm. O, dobra, tu mogę wypłynąć. Ale no tutaj byłam. A o to mi nie chodzi. Zaraz, jeszcze trochę powietrza, bo będę szukać tego e, wejścia konkretnego. Zamkniętego. Tu coś jest. Dobra, już coś namierzyłam ciekawego. Mm, czyli trzeba by się tam pewnie dostać. Tylko jak? Nie wiem, mogę to w ten sposób? A no nie mogę. Jej, ryby jeszcze. Dlaczego one są takie napastliwe? No nie, jeszcze duch jakiś, a to jest to. Dobra. Wiem, gdzie to jest już teraz. Namierzone. O! Nie. Zaraz, tu jeszcze jakieś inne. O, wlazłam do środka i tu znowu migające światełko i przeciwnicy. Dobra, nie bardzo wiem, co tu w takim razie za bardzo jest. Strasznie ciemno. Dobra, z goglami może mm, będę raczej oszczędnie. A, tak. Co to jest? E, nic, co mogę z czymś coś zrobić. Tutaj chyba też nic. Mogę to ruszyć? Nie mogę, ale był tu chyba jakiś przycisk. No właśnie. Co to zrobiło? Mm, to coś przyspieszyło. I co? Ja tam się nie dostanę, nie? Okej. To fika sobie. To mogę coś zrobić z tym? Eee, nie bardzo wiem, co mogę tu zrobić wszędzie. Może się ukryć trochę?
Dobra, to powinno zadziałać jakoś trochę może. Mm, dobra, robię coś i nie bardzo wiem co, więc właśnie dla bezpieczeństwa zapis. Znaczy no, wysadzam to wszystko, żeby jakoś to przysposobić sobie, wiadomo. Ale tak, to płonie, czyli... Mm, czy ja tam jakoś... Dobra, mogę tu wejść. Prawie nic właśnie znowu nie widzę, ale... Wow! E, znalazłam sekret, no fajnie. Mm. Tylko że co mi po sekrecie? Skoro to nie jest jakieś takie najważniejsze w tym momencie. Nie no, to zamyka. To, o, kogoś widzę. Nie było mnie tu. No fajnie, czyli jak mnie nie było, to znaczy, że jestem na dobrej drodze. Chociaż nie wiem, czy na pewno, o rany. A ten to w ogóle. To będzie trudne wszystko pewnie. Czyli co, mam go jakoś pewnie otworzyć i utłuc w czas, tak? Dobra, czyli tak, tak. Dobra, zrobimy wir. I spróbuję go najpierw jeszcze zabić, zanim cokolwiek innego. Tak, tak, tak. A i z granatnika gdzieś tu może... O. No i coś pięknego tam widzę. Czerwoną kartę. No to zrobię wszystko jeszcze, co w mojej mocy, żeby ją zdobyć. O, mogę na to wskoczyć? Tak, ekstra. No i teraz będzie jeszcze gorzej, jeśli chodzi o doskoczenie do karty, ale no muszę to zrobić, bo jest, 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 jest. Czerwona karta. W wodzie można tu mimo wszystko pływać, mimo straszliwego wiru. Mm, nie, cholera jasna, dałam się mu wciągnąć. Mam nadzieję, że nie umrę przez to, tylko... Mm, no, dobra. I co? A, i to mnie przetenteguje gdzieś, prawda?
Tak, tutaj jestem pod statkiem znowu. Tylko mm, powietrze znowu chyba to jedno takie, mm, co było nieotwarte, dalej pewnie jest, a może nie, nie wiem już. Dobra, uwaga, do tyłu nie podpływać statku, bo to jak podejść do konia też z tyłu, lepiej nie. Mm, zaraz tu można było gdzieś wypłynąć szybko, łank. A jest tu, to chyba był ten pierwsze miejsce, właśnie, tak, do otwarcia. I moment, moment, tam coś jest. Nie bardzo widzę, co dokładniej. Nie doskoczył, nie? Ano nie. Czyli tędy... Nie wiem, czy byłam na tych skrzyniach. Nie wiem, gdzie ja tu w ogóle byłam. A gdzie nie? Nie, nie, nie. Z wirem walczymy. Tu, mogę tu się dostać jakoś? Nie mogę. Ja pierdzielę, ja prawie nic nie widzę w tych ciemnościach. Na skrzynkę. Tu. Świetnie. I e, teraz jeszcze... Dobra. Mm, skąd ja tu przyszłam w ogóle? Stamtąd jakoś. I trzeba by chyba użytek z czerwonej karty zrobić, co? Nie wiem, tam chyba w sumie... Au, nie wiem, czy chciałam tym wirem się wydostać, ale... Dobra, w sumie raz mi się udało, to może i drugi. E, może nie zginę zaraz. Łang, weź ty w środek tego wiru ładnie, może jakoś się... Mm. Dobra, udało mi się i teraz... Kurde, nie bardzo wiem, tam przy drabince jakiejś tej chyba gdzieś coś było. Tak najszybciej, zanim nas ryby dogonią, to na drabinę i... Tu była, o właśnie. Elegancko. A, czyli tak. A, jaki atak! Coś się komuś nie udało. Dobra, cieszę się na razie. Tak nie wiadomo w zasadzie i z czego, bo może być coraz gorzej. Mogę to zrobić i pytanie, czy powinnam. Dobra, na pewno nie mogę być zbyt pewna siebie tu w tych poziomach już w tym momencie. Mm. Zaraz, co to zrobiło tak w ogóle, bo nawet się nie zorientowałam specjalnie. Aha, to podnosi.
Mm. Aha, czyli to będzie czasówka. Dobra, to spróbuję w takim razie jeszcze raz, tylko tym razem najpierw lepiej zapiszę. Mm. Tak. No, cholera jasna. Tak, tam trzeba się dostać. Mm. Dobra, przynajmniej jest dość jasne, co ja w sumie mam zrobić. Mm, tak. Aha, jasne. No, przy tym to ja mogę spędzić i pół dnia, ale... Aj. Dobra, to jest pocieszające, że to się tak szybko też nie chowa. Mm, zaraz, to jest już teraz na dole, teraz poszło na górę i zamiast tak, no właśnie, zamiast próbować jak najszybciej, to wystarczyło troszeczkę wrzucić na luz. Mm. I właśnie, tak. Hmm. Jestem już teraz wyjątkowo nieufna do tego wszystkiego, naprawdę. To mi otworzyło jakieś... O, serducho, którego wziąć już nie mogę. Jej, tu nic nie widać prawie. Widać jednak, cholera. Mm, ktoś tu jeszcze jest. O rany. Spokojnie. Mm. Zaraz mogę. To chyba ktoś tam ostrzał do mnie prowadzi. Dobra, to ja też odpowiem w ten sposób. A macie, macie, macie. Wszyscy, kto tam sterczy. Wystrzeliłam. Pewnie jakieś beczki czy coś trafiłam. A z tym już łatwiej pójdzie. Może tak. Au, au, au. Nie wiem, ktoś tam siedzi. Mogę tam się dostać na górę aż? Co to zrobi? Nie wiem, ale no właśnie, że w tej ciemnicy ja prawie nic nie widzę. Mm. Okej, stąd przyszłam. Mm. Obstawiam, że mam jakieś e, rozwalić te...
Hmm. No właśnie, skrzynki. Nie wiem ile, popróbuję wszystkie. I właśnie, prawie nic nie widać, jak zwykle. Dobra, znowu trzeba by to chyba obiec ładnie. Nie no, tych w sumie nie ma sensu ruszać. Tych nie rozwaliłam, ale te poszły. I co tam jest? Oho, już ktoś tu czeka na mnie, ale... Mm, mnie już w tym momencie nie da się czymś takim zaskoczyć, przykro mi. O ja pierdzielę, nie, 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 nie. Ale to mnie trochę, przyznaję, zaskoczyło. Jej. O kurde, czy one stamtąd wyłażą? Tak. No ja kompletnie nic tu w tym obszarze nie widzę. Ale mamy niebieską kartę. Dobra, co można było zrobić z niebieską kartą? Niebieska chyba była gdzieś na statku potrzebna. No dobra, czyli znowu się wracamy przez pół poziomu. Na razie przez te ciemności to tak e, kiepsko, kiepsko, ale e, na statek wskoczę? O, no jest okej w takim razie. Mm, kolejne, ja pierdzielę. Nie za dużo was tu.
Oh, look, you're coming apart.
Hm. A gdzieś to było? Gdzieś w ogóle było chyba wejście jeszcze na wyższy jakiś poziom. A no właśnie tutaj. Niebieska otwieram. Wow, niebieska prowadząca do jakiejś czerwoności. Jak zwykle pytanie, góra czy dół do sprawdzania. Zapiszę może tutaj. Może dół najpierw? E... O rany, nie! Czemu ja się zawsze właduję w takie coś? Zgiń, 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 proszę. Nie! Jakiś mniejszy jeszcze. O rany. Nie mogę tego otworzyć? Dobra, nie będę rozpaczać, ale tutaj jest. To kuchnia. Nie! Kurde, mało brakowało. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Ale nie podchodź do mnie. Co ja rozwaliłam? Telewizorek. Tak, jak mi przykro. Dobra, czy coś tu jest interesującego? W zasadzie nie. Chyba nie.
Wow! Jasne.
Oh, split personality.
Dobra, tego nie mogę otworzyć. A tu były jeszcze jedne drzwi i właśnie... A, a te już mogę! A masz!
Oh, split personality.
Mm, dobra, tego też. Mam nadzieję, że będę mogła tamte drzwi. Nie, nie, nie. Jeszcze otworzyć z powrotem, bo górę też bym chciała sprawdzić. Dobra, coś z niego wyjdzie. Tak, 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 tak. Byłam na to gotowa. Ale i tak mi uciekł. Mm, biedna jakaś, nie wiem, pielęgniara czy nie pielęgniara. O, kolejne ciastko, którego wziąć nie mogę. E, chodź tu, duchu. Dobra, to mamy ogarnięte w miarę. Dobra, stąd przyszłam. Ruszam odważnie tu. Mm, bardzo odważnie. Nie boję się was, nie boję. E, tu, tu. Czerwone gadki. Tak, jak płachta na byka na mnie działają. Dobra, to otwieram. No, znajdźki. Zawsze miłe. I tak, co to jest? Prysznice. Nie wiem, tego nie otworzę. No to jak nie otworzę, no to w sumie nie będą i narzekać, chyba. <laughs> Ehm, fajnie, czyli nie mam tu chyba.
Before you attack her, wrap you waka.
Hmm. Nie mam tu niczego do roboty jakoś chyba bardziej specjalnie, chyba że... Ła! Ty, czego mi tu chcesz? No. Mhm, tak. Wszelkie kajuty mogę jeszcze posprawdzać. No to... Mm, nie odpuszczę. Co to jest? O, gogle. Teraz to one na pewno gdzieś mi się przydadzą. Cisnąć.
Ancient Chinese secret.
Sekret. O, proszę, proszę, proszę. Kto by się spodziewał w takim miejscu? Dobra, tu mogę popatrzeć. Ciasteczko szczęścia i nie tylko ciasteczko szczęścia.
Hey, baby, you in bed? Is there room for two?
Here, this will help you on your mission.
O, jeszcze króliczek uroczy. E, mam nadzieję, że nic jej nie zabije, a ja wylazłam w miejscu...
Ugh, stink like dead baboon in here.
A, za, mogę to spuścić? <laughs> Nie no, kolejny ciekawy
Ha ha ha! That's me.
sekret. Znaczy nawet nie tyle sekret, ile od po prostu pomieszczenie do zobaczenia sobie, co jest za tymi drzwiami oczywiście. Mm. O, myślałam, że mogę to wysadzić, ale jak nie, to nie. Jej, kolejna się kryła.
Tu jest żółta karta, żółta karta. Nie, nie zabijajcie mnie! Ja was chcę zabić. <laughs> Tylko ja mogę to zrobić. No dobra, jeszcze jeden, a masz... A nie, kurwa! Jej, ilu ich tu jest wszystkich? Dobra, to mogę otworzyć w ten sposób, ale jeszcze tam nie pójdą chyba. A, żółta karta. Ja pierdzielę. Eee, wpadłam w dziwne miejsce. Nie do końca tu chciałam wpaść właśnie. O kurde. Jasne, już przynajmniej wiem, po co te gogle. Nie no, to miejsce groźnie wygląda. Zdecydowanie. Hmm. Nie wiem, może najpierw zapiszę, bo to mnie za bardzo przeraża. Tak, może być tu e, cztery, no właśnie. Mm. Kurde, ja wczytałam. Czy nie? Zaraz, zaraz się zobaczę. Mm, no, nie no, wygląda na to, że tu nie wczytałam. Jej, to zadziało się tak szybko, że ja nawet nie wiem, czy ja wczytałam, czy, czy nie. Nie no, wszystkie te karty w sumie mam. To jest okej, dobra, Wang tego nie komentuje, więc... Yy, więc nie wiem, czy wczytałam, czy zapisałam. O ja pierdolę, dziwna sytuacja. Mm, nie no, stąd przylazłam, to tu nie chcę być. Dobra, jest ta żółta karta. Tak jak mówiłam, tu. I może przed tym sobie jeszcze raz zapiszę, nie wiem, gdzieś, gdzieś daleko, żeby mi nic nie groziło. Nie wiem, a gdzie wyszłam, kurde? Jej, ja już się gubię na tym statku. To jest straszne. Ja nie bardzo wiem, co tu zrobić. Ja się tego wszystkiego boję, tak szczerze mówiąc. Auć. Dobra, coś wysadziłam. Nie wiem co. Tu jest jakaś dziwna dźwignia. O rany, coraz bardziej mnie to wszystko przeraża. I to jest powrót chyba do tego w ogóle pierwszego miejsca. Dobra, myślę, że to będzie dobry moment na koniec odcinka, bo trochę chyba się pogubiłam. <laughs> Tak, w kolejnym mam nadzieję już lepiej mi to pójdzie. Na razie trzymajcie się, cześć.